To już końcówka sezonu, ze mną kapitan drużyny Nic się nie stało. Panie kapitanie, za wami dobre spotkanie, wygrana z Wadowskimi. Jak pan podsumuje to spotkanie?
No, dobrze graliśmy. To nie jest nasz najlepszy mecz dzisiaj. Gorąco było, duszno było. Trudno było zagrać trochę, ale poważnie graliśmy. Wiedzieliśmy, że to jest bardzo ważny mecz, bo mamy ambicje, aby zagrać w Lidze C chyba na jesieni. Fajnie byłoby. A do tego ten mecz był potrzebny. Trzeba było wygrać i wygraliśmy. Więc bardzo zadowolony jestem.
Ta sytuacja w tabeli jest bardzo ciekawa, no bo przecież 6 drużyn awansuje, no a tutaj nawet wasi bezpośredni rywale boisko obok grali, czyli Albatros. Jak ocenia pan wasze szanse na awans?
Teraz mi się wydaje, że mamy naprawdę szansę na awans. Chyba niewielką, ale jeżeli jeszcze mamy trzy mecze do zagrania, mi się wydaje, że jak wygramy dwa mecze, to będziemy w szóstce. Ale ta liga jest bardzo ciekawa, bo dwie mecze temu to też trzeba było walczyć, aby nie grać w lidze E na jesieni, bo ta tabela jest taka...
Spłaszczona.
Tak jest, że to jest bardzo ciekawe. Tak, Superliga.
I nie obawia się pan poziomu w Lidze C? Jesteście gotowi na ewentualne takie wyzwanie?
No, Antoni, Jarek są gotowi. Ja nie wiem, ale nam powiedzieli, że nasza grupa D1, Antoni tak uważa, że to jest prawie poziom Ligi C. Ja nie wiem, bo tylko grałem w Lidze E wcześniej. Ale zobaczymy, ale chyba warto próbować, bo nieźle gramy razem. Chyba warto próbować w lidze C i zobaczymy, jeśli się uda awansować.
Oczywiście, no to tego życzę, powodzenia w następnych spotkaniach.
No, wielkie dzięki.
Dzięki. Dzięki.